Hej, jestem Igor. Jak pewnie zauważyliście, tuż za mną znajduje się pewna góra. Miejsce to w latach drugiej wojny światowej było domem dla wielu lokalnych partyzantów, a nazywa się Łysiec. Łysiec, jak i wiele innych gór, znajduje się na terenie Roztocza. Roztocze charakteryzuje się wyraźnie wypiętrzonymi wałami wzniesień, ciągnącymi się w linii około trzydziestu kilometrów przez ponad sto osiemdziesiąt kilometrów od Kraśnika aż po Lwów.
O, patrz, widziałeś ten samolot?
Jaki samolot?
Okej, skoro skończyliśmy już z nudnymi faktami, to pora zająć się jakimiś ciekawszymi rzeczami. Moje imię Norbert Późniak i będę waszym przewodnikiem. Szumy leżą na rzece Tanew, na terenie rezerwatu o wdzięcznej nazwie Tanew. Nazwa Szumy pochodzi od, jak już się pewnie domyśliliście, szumu, który generują tutejsze wodospady. Przechodząc do sedna, Szumy to bardzo ładne i wręcz idealne miejsce do odwiedzenia z rodziną w niedzielę. Jeśli nie wierzycie, to spójrzcie tylko na to.
Właśnie jesteśmy w starej szkole w Jędrzejówce. Miejsc takich jak te na Roztoczu jest masa. Ich obecność wynika z braku przydatności, a powodem jest emigracja ludzi do większych miast. W starych szkołach można znaleźć wiele różnych ciekawych rzeczy. Spójrzcie na to godło orła bez korony. Występowało ono za czasów komuny, czyli całkiem dawno. Jeszcze częściej niż opuszczone szkoły można spotkać na Roztoczu bardzo wiele opuszczonych domów, na przykład takie jak w Chłopkowie. Ciężko mówić o Roztoczu, nie wspominając o wąwozach, przecież jest ich tutaj tak wiele. Chodźcie, pokażę wam. Wąwozy powstały na skutek wieloletniego drążenia wodą płynącą z pobliskich pagórków, a dzisiaj są nieoddzielną częścią roztoczańskiego krajobrazu. Wąwóz, w którym aktualnie się znajdujemy, leży między Średniówką a Albinowem, w środkowej części Roztocza Zachodniego. Nie jest on żadną znaną atrakcją turystyczną. One po prostu zawsze tutaj tak pięknie wyglądają.
Przyroda pamięta wszystko, co człowiek zrobił, a te dęby są tego najlepszym przykładem. Te pomniki przyrody rosną tutaj setki lat, rosną w tym samym miejscu i nie zważają na wszystko, co się dookoła dzieje. Ale czym tak naprawdę i dokładnie są pomniki przyrody?
Pomnik przyrody myślnik prawnie chroniony obszar lub obiekt przyrody żywej lub nieożywionej, ustanowiony w celu zachowania zjawisk przyrodniczych oraz elementów przyrody cechujących się szczególną wartością naukową, kulturową, krajobrazową i historyczno-pamiątkową.
Kamieniołom Babia Dolina to jedna z najpiękniejszych perełek turystycznych Roztocza. Urwiste ściany i głębokie doliny wręcz zapierają dech w piersiach. W skałach zachowały się liczne odciski flory i fauny pochodzące sprzed milionów lat. Tuż przy parkingu kamieniołomu stoi kilkunastometrowa wieża widokowa. Oczywiście zrobiona z tego samego piaskowca, jaki spotkacie w kamieniołomie. Jeśli nie miałeś okazji tu jeszcze zawitać, to pora to nadrobić. Roztocze to obszar unikalny na skalę całej Polski. Liczne wzniesienia, niezbadane lasy, stare i opuszczone wioski, przepiękne jeziora i rzeki. A to dopiero wierzchołek tej góry lodowej. Mógłbym jeszcze stać i opowiadać godzinami o pięknych miejscach Roztocza. Jednak najlepiej będzie, jak sami spróbujecie je odkryć.